Biały Orzeł to pierwsza od bardzo dawna próba wydawania w Polsce komiksów w formie zeszytowej według modelu amerykańskiego, czyli w odcinkach. Jako kolekcjoner i miłośnik zeszytówek nie mogłem więc obok tego tytułu przejść obojętnie i kupiłem wszystkie dostępne zeszyty, również te z alternatywnymi okładkami. Ale szczerze mówiąc, po zapakowaniu tych komiksów w koszulki położyłem je najpierw na półkę, a potem ozdobiłem nimi ścianę. To raczej nie jest coś, co odpowiedzialny dorosły człowiek powinien robić z pieniędzmi. Nie mogłem się jednak przemóc i zacząć czytać Białego Orła. Wydawało mi się, że będzie to kalka Kapitana Ameryki, dopasowana tylko trochę do naszych rodzimych realiów. Dopiero po kilku waszych sugestiach postanowiłem spojrzeć na coś więcej niż okładki. Nazywam się Joachim Tumanowicz, oglądacie Szafę z komiksami. Biały Orzeł nie jest najlepszym komiksem, jaki czytałem w ostatnim czasie. Postawmy to sobie jasno. Nie jest też najlepszym komiksem, jaki czytałem w tym tygodniu. Ale w przeciwieństwie do Batmana czy Spidermana, nie stoi za nim korporacyjna machina generująca miliardy dolarów przychodu rocznie. Kiedy spojrzymy na niego przez ten pryzmat, podziw budzi już sam fakt, że ukazało się już 5 numerów, z szóstym lądującym właśnie dziś w księgarniach i kolejnymi zapowiedzianymi już na przyszły rok. Przypominam, że żyjemy w kraju, w którym kilka lat temu powstały wydawnictwa oferujące nam Spidermana, X-Menów, Punishera, Venoma i pomimo takiego asortymentu zniknęły z rynku równie szybko, jak się pojawiły. Wydawanie zeszytówek w Polsce to naprawdę wymagające przedsięwzięcie. Dzięki wydawnictwu Wizuale otrzymujemy komiks o Aleksie Poniatowskim, który wskutek niemal śmiertelnego wypadku i długiej rehabilitacji wspomaganej podejrzanymi specyfikami odradza się na nowo jako Biały Orzeł. Nie do końca jest jasne, dlaczego Aleks postanawia biegać po stolicy w biało-czerwonym spandeksie. Może ma z tym coś wspólnego upadek na głowę z 15 piętra. Szybko jednak okazuje się, że nowo nabyta sprawność i gadżety przydadzą mu się w walce ze skorumpowanymi politykami, potężnymi korporacjami i kloszardami zombie. Biały Orzeł czerpie pełnymi garściami z wielu źródeł. Mamy tu więc serum superżołnierza, złowrogą korporację, wścibską dziennikarkę, pomocnika nastoletniego hakera, pas z gadżetami i wiele bardziej i mniej oczywistych kalk, których starczyłoby na 10 komiksów. Przez to przesycenie miałem czasem wrażenie, że czytam pastisz, ale mimo to fabuła okazała się wystarczająco wciągająca, żeby utrzymać mnie przy tym komiksie przez 100 stron, z których składa się pierwszy lot. Bardzo fajnym zabiegiem okazało się zatajenie przed czytelnikiem originu postaci i stopniowe odkrywanie przeszłości Aleksa Poniatowskiego, przez co z ciekawości sięgamy po kolejny zeszyt.
Fabuła sprawia wrażenie chaotycznej. Czytelnikowi są przedstawiane co chwilę nowe postacie i wątki, akcja pędzi do przodu, pytania pozostają bez odpowiedzi i naprawdę mam nadzieję, że twórcy mają już przygotowany jakiś pomysł na zamknięcie prędzej czy później wszystkich otwartych wątków. Na przestrzeni zaledwie 5 zeszytów, które do tej pory wyszły, widać kolosalną poprawę rysunków, a dialogi zdają się być mniej drewniane. Z jednej strony jest to zarzut, bo w pierwszym zeszycie dialogi są koszmarnie sztywne, a rysunkom sporo brakuje do standardów, jakie wyznaczają Marvel i DC. Ale z drugiej strony jestem pełen podziwu, że bracia Kmiołkowie tak szybko szlifują warsztat. Z pewnością będę czekał na kolejne części już nie tylko po to, aby wspierać rodzimych wydawców, ale dlatego, że Biały Orzeł ma potencjał do bycia naprawdę dobrym komiksem i kto nie kupuje teraz, za 10 lat będzie rwał włosy z głowy i płacił krocie na aukcjach. To wszystko w tym tygodniu. Jeżeli chcecie śledzić szafę poza YouTube'em, możecie mnie znaleźć również na Facebooku i Instagramie. Widzimy się ponownie jak zwykle w kolejny piątek. Trzymajcie się!